Uwaga! Decyzją prezydenta miasta Stalowej Woli trwa proces dezynfekcji miasta. Prosimy o opuszczenie drogi i chodnika. Płyn jest bezpieczny dla ludzi, zwierząt, roślin i środowiska. Działamy w trosce o bezpieczeństwo mieszkańców Stalowej Woli. Uwaga! Decyzją prezydenta miasta Stalowej Woli trwa proces dezynfekcji miasta. Prosimy o opuszczenie drogi i chodnika. Płyn jest bezpieczny dla ludzi, zwierząt, roślin i środowiska. Działamy w trosce o bezpieczeństwo. Uwaga! Decyzją prezydenta miasta Stalowej Woli trwa proces dezynfekcji miasta. Prosimy o opuszczenie drogi i chodnika. Płyn jest bezpieczny dla ludzi, zwierząt, roślin i środowiska. Działamy w trosce o bezpieczeństwo mieszkańców Stalowej Woli. Uwaga! Decyzją prezydenta miasta Stalowej Woli trwa proces dezynfekcji miasta. Prosimy o opuszczenie drogi i chodnika. Płyn jest bezpieczny dla ludzi, zwierząt, roślin i środowiska. Działamy w trosce o bezpieczeństwo.
Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym Wam pokazać proces odkażania miasta Stalowej Woli, dezynfekcji. Korzystamy z unikalnej technologii polskiej firmy, która na co dzień dostarcza odpowiednie urządzenia do naśnieżania stoków.
okolic Nowego Targu. W tej sytuacji, którą mamy, firma Super Snow postanowiła opracować system armatek do odkażania miasta. Ja wiem, że pewnie dla niektórych te zdjęcia, które w tej chwili pokazują, mogą się kojarzyć z zdjęciami, które można było oglądać z chińskich ulic. To jest podobne rozwiązanie, tam było bardzo pozytywnie oceniane. To urządzenie emituje 10 miliardów kropel bezpiecznego płynu dezynfekującego na minutę. Także unikalność polega na tym, że te krople osiadają na ławkach, chodnikach, znakach, śmietnikach i w ten sposób odkażają te miejsca. To jest rozwiązanie testowe. Testujemy w tej chwili działanie takiego systemu. Chcielibyśmy poznać również Wasze opinie. Środek jest całkowicie bezpieczny dla ludzi, dla zwierząt, dla środowiska, a jak widzicie, dobrze pokrywa przestrzeń publiczną miasta Stalowej Woli. Ten cały sprzęt jest na dużym zestawie. To jest duży tir. Mamy ze sobą prawie 19 tysięcy litrów tego płynu, tak aby przy jednym zatankowaniu można było objechać całe miasto. Specjalny samochód powiadamia mieszkańców o prowadzeniu akcji, a nasi strażacy ochotnicy wspomagają nas w tym, żeby informować mieszkańców o prowadzonym odkażaniu. Dzięki serdeczne, pozdrawiam, do zobaczenia.